Jerzy Karczewski, prezes Stowarzyszenia Drużyna Ananasów i Przyjaciele. Stowarzyszenie działa od 3 lat na naszym terenie. Założeniami stowarzyszenia są wspieranie i rozwój dzieci z autyzmem i całościowymi zaburzeniami neurorozwojowymi i ADHD. Nie tylko dzieci, ale młodzieży oraz osób dorosłych. Dlaczego istniejemy na tym terenie? Dlatego, że wiedza na temat autyzmu i całościowych zaburzeń neurorozwojowych jest zbyt niska. I to nie tylko wśród społeczeństwa, czyli zwykłych ludzi, ale również pośród elit. To dotyczy również elit, że tak powiem, lekarzy przede wszystkim oraz samorządowców. Staramy się upowszechnić tą wiedzę, bo nasze dzieci są wspaniałymi dziećmi. Odczuwają świat inaczej, ale chcą żyć, chcą tworzyć, chcą się uczyć i chcą się integrować z całym społeczeństwem.